Z inicjatywy uchwałodawczej wspierającej pomysły młodych ludzi zorganizowano w szkole grę terenową, w której uczestniczyło 60 młodych ludzi, ale również mamy taki punkt, w którym można bezpłatnie skorzystać z waty cukrowej, skosztować popcornu lub też w fotobudce zrobić sobie zdjęcie. Głównym pomysłodawcą, opiekunem, głównym mentorem tych młodych ludzi, którzy to zorganizowali i biorą udział, był nasz nauczyciel wychowania fizycznego, pan Grzegorz Bielicki. Natomiast dziękuję jemu, dziękuję młodzieży, dziękuję panu Tomaszowi Wróblewskiemu, który był tą osobą nas jakby inspirującą. Jestem przekonany, że jest to inicjatywa niezwykle ciekawa, niezwykle potrzebna w szkole, bo szkoła to nie tylko działalność dydaktyczna, to działalność edukacyjna i w tą szeroką działalność edukacyjną wpisuje się również aktywność młodych ludzi, pokazanie ich kreatywności, pokazanie ich pomysłowości, a te dni przedświąteczne o takim specyficznej atmosferze świetnie służą do tego typu dokonań.
Grupa, ta, która wygrała, się do mnie zgłosiła właśnie z pomysłem zakupu drukarki 3D, dzięki której jakby mogliśmy przeprowadzić grę terenową. Wydrukowaliśmy bryloczki, które na koniec były jakby nagrodą, również tak, podsumowaniem. Każdy uczestnik dostał dyplom na ten bryloczek. Trzy najlepsze drużyny, jakieś medale i statuetki. Cieszy na pewno fakt, że bardzo duże zainteresowanie było. Jakby widać, fotobudka stoi z firmy Pstryk, fotobudka, drukarkę, którą zakupiliśmy, szkolenie mieliśmy, pan Jacek Bagiński, Nordkom Łomża, popcorn, wata cukrowa, uczniowie korzystają praktycznie przez cały dzień z tych atrakcji. Wirtualna strzelnica, gdzie szkolenie podstawowe, postawy strzeleckie, no i każdy uczeń może oddać strzał na takiej wirtualnej strzelnicy.
Tak naprawdę uczniowie przeprowadzili od A do Z całą tą inicjatywę, tak? Ja jako opiekun tam im pomagałem w jakichś tam kwestiach formalnych. Na pewno ich to scalało jako zespół, tak? Przeprowadzenie takiej gry, przygotowanie kryjówek, przygotowanie strzelnicy, waty cukrowej, tak? I mówię, zakup tego wszystkiego, także na pewno ich rozwija i daje na plus jakiś tam rozwój umiejętności.
Wymyśliliśmy właśnie taki projekt, jak tutaj dzisiaj został zrealizowany, Ekonomik 3D, który polegał na grze terenowej, w której szukaliśmy ukrytych przedmiotów ekonomików wydrukowanych w drukarce 3D. No i zebraliśmy się w szóstkę, rozpisaliśmy projekt, udało nam się wygrać dzięki głosom uczniów. I teraz to się dzieje właśnie. Rozłożyliśmy strzelnicę laserową, którą mamy w szkole. Wszyscy uczniowie mają dostęp do darmowej waty cukrowej oraz popcornu. Zorganizowaliśmy też fotobudkę, w której uczniowie mogą sobie zrobić fajne zdjęcia i mieć pamiątkę. Możemy zawsze czegoś nowego nauczyć. Tutaj się nauczyliśmy właśnie na przykład projektować 3D i ogólnie o takiej technologii tego druku 3D. I zdobyliśmy też dużo doświadczenia w kwestii organizacji tego typu wydarzeń.
Takie inicjatywy są warte wdrażania w niektórych szkołach, bo mogą bardzo pomóc w celach edukacyjnych, na przykład projekty z biologii, jakieś makiety i tym podobne. Dzięki temu projektowi na pewno wiem więcej, na pewno to nam ułatwi życie w tej szkole i może nam pomóc rozszerzyć naszą wiedzę w jakiś sposób. Zintegrowaliśmy się, wymagało to wiele pracy i wielu godzin spędzonych nad tą drukarką, ale na pewno pomogło nam to się zintegrować między sobą.
Bardzo super się bawiłyśmy, super spędziłyśmy czas i co więcej?
No, przeżycia są fajne, wspomnienia. No i chcielibyśmy, żeby były też takie organizowane co roku w naszej szkole.